Siemanko widzowie. Ja dzisiaj z Dawidem nagrywam. I, i, i tak można powiedzieć, że nagrywamy chyba na spółkę. Dawid? Nagrywasz?
No. Ej, tylko...
No to nagrywamy razem i to z, ze strony Dawida to będzie jego pierwszy film na YouTubie.
No i Moral. Tylko nie wiem, jakiego skina kupić do kruka. Czy tego me... Znaczy na mecha i na tego Feniksa nawet nie mam. Ale dobra.
I właśnie mamy taki cel, żeby,
Ej, mi się strasznie zacina tak naprawdę.
żeby na tym filmie wbić co najmniej
No. dwudziestą piątą rangę.
co najmniej jed, dwudziest, bo co najmniej dwudziestą trzecią rangę musimy wbić.
Znaczy teraz to klasę. No, dwudziestą piątą damy radę. No. I patrz, patrz. Oni, oni mają po zero. Yy, leży. Dobrze.
Nie, dobrze nam idzie, ty.
Tank, tank, tank. No, no. Tu, tu, kampi.
Co? Miałeś jakiegoś dziada. Uciekaj, tam on jest.
Dostał.
Szkoda, że tutaj nie ma trybu, gdzie jest mutacja. A przy okazji...
Właśnie nie, dla mnie lepiej, bo ja mam niby do niego mutację, ale tak jakby mi ta mutacja dosłownie nic nie daje, może trochę więcej bije wtedy. Tam? Mhm. A. Świetnie. Hmm. Chłop miał... Ej, dobra, zero. Jest dobrze, jest dobrze, bo nic, nic nie zyskaliśmy i nic nie straciliśmy.
Norel.
Bo znając życie, to byśmy stracili. Hmm. Ej, patrz co!
Co się dzieje?
Ej, co jest? Patrz, ja tutaj kliknę i tu. Mhm. I ile się da mieć pucharów? tysiąc pięćset. Troszkę daleko.
Czyli, d, czyli dwa, czyli o dwa wie, czyli dwa więcej od, ty, od tylu, co dosta, o dwa mniej od tylu, co dostałem. Przed chwilą za puchary.
Oho, chłop ma chłop ma...
Wódka. Jakby co...
Ej, może ty też to nagrywaj na swojego YouTube'a, to A X D.
No ja to nagrywam.
To będziemy mogli to podzielić. Chłop ma zero.
Chowaj się, chło, chowaj się.
Ogólnie to, ogólnie to mamy dojazd z dwóch stron.
Oh my god.
Ej, Dawid.
Chłop się nazywa Omaga.
Ej, a ciekawe, czy dasz radę dokończyć zdanie. Mm?
Mm.
Jaka pyszna.
Zupkę.
Nie.
Ej. Dedom.
Eee.
Minus sześć. To jest chyba jaja robicie. Co nie, miałem minus dziewięćdziesiąt.
To dobra, teraz będę wbijał na panie P.
Mhm, masz pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli jakim cudem ja mam na nim pięćset skarbów? Ej, bym mógł na Edgarze wbić, tylko nie mam go na jedenastej nocy. Mógłbym sobie go zrobić, ale nie mam tego minus cztery, więc się nie opłaca. Oho, legendę chyba chłop ma. Coś takiego.
A dzisiaj ona jaja, szedł kakata, pobosze, a co haha, cyki ty się mieją, a si do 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 ja, so a si si da.
Kurwa. Nie warto było tam chłopie iść.
Kakata, pobosze, a co haha, cyki ty się mieją, ciki do jo ja, so a si si da.
Dobra. Dostał.
Uuu.
Dead. Chłop ma deada. Chłop o tym nie wie, on ma... No, jakim... Mhm. Wiesz... Nie, nie, nie zbieraj!
Czemu?
Bo chłopie, jak ja się odrodzę, to będę miał od razu cztery. A ty będziesz miał osiem, więc to wychodzi na plus. Poczekaj jeszcze. Pięć.
On chce się z nami zateamować.
Teraz.
Dobra.
Aha, bo chłop widzi, ile mamy powerów. Oj, nie! Nie, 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 nie. Niechcący, niechcący. Chcia- Chciałem w emotkę i niechcący w niego. Y, tu, tutaj kampi jego kolega. tysiąc pięćset procent. Chyba że chłop kolegi nie ma. To akurat by było smutne. Ej, dostajemy pełny ostrzał. No, wiedziałem. Tam jego kolega chłopie kampił. No tysiąc. Uważaj, bo tamten to jest spike. On siebie ma na dwa mutacji. Tak, to jest hiperostrzał. I co? I co, Bambiku, i co? I co? Chłopowi się teraz żal zrobiło. I co? I co, Bambiki. Na początku się zaczyna, a potem deda.
Epicki!
Chłopie, mnie, mnie Star Drop nie obchodzi.
Kurde.
Nie obchodzi, że mam srebro dwuje.
A ja mam, a ja mam złoto jedynkę.
Ej, kupiłam pięć tysięcy monet, nie wiadomo za co. Dobra, miałem trzy jakoś tysiące, chociaż że narkotyki mam zero.
Ej, ale widzowie, mam do was prośbę. Jedną jedyną. Chciałbym być super cel kreatorem i rozdawać skiny, ale niestety nie mam tysiąca subów, a mam osiemdziesiąt dziewięć, więc bardzo... A jeżeli... A tak, tak samo Dawid, chciałbyś zostać super cel kreatorem?
Ja akurat Supercell nie, ale bym chciał rozdawać, znaczy no w Fortnite być, bo tak to bym mógł fajniejsze filmy robił Fortnite.
No... A, a właśnie dlatego wbijajcie na nas suby,
Ej, dostaję pewny ostrzał. Czemu na mnie każdy leci?
a na mnie prawie nikt.
Chill Meli? Czy jakoś tak. Ej, wychyl? Położyliśmy się nawzajem.
Kurde.
I chyba będziemy tracić, zamiast dodawać. Czemu jak my nawet nie nagrywaliśmy filmików, to my przecież tyle zdobyliśmy razem, a teraz jak nagle nagrywamy... Ej, nie bądź panem P. Ja mam chłopie do niego siódmą moc, a pięć klasę.
Okej, to ja będę...
O chłopie, ale będzie S. Ej.
Ej, kogo mam wziąć? Edgara czy Kita? Albo nie, Lili, Lili.
No to możesz Lili, możesz Lili.
To ja Lili, bo ja Lili mam. I ulepszę go ją na jedenasty level.
Możesz Lili. Ej, poczekaj, jest mnie konto.
Okej.
Ej, ale ja komuś dam y, swoje I D, żeby ktoś mnie mógł dodać, tylko musi dać suba i mnie poprosić w komentarzach. I mogę komuś dać I D. Znaczy no, te, żeby mnie dodał. Znaczy link chyba to się nazywa I D.
Ej, ale właśnie, nie wiecie co widzowie? I Dawid też słucha, bo on też ma szansę wygrania do konkursu.
Ej, chyba było widać.
Bo właśnie, jak, jak zostanę od razu super kreatorem, to od razu z, z, we, w, wleci konkurs na, na Sułtana Karla.
To nie...
Ale to będzie chyba nasz pierwszy wspólny filmik na naszych dwóch kanałach.
No.
Nie obrażajcie mnie, że nie mam rangi, ale po prostu nie gram.
Ej, Dawid, teraz robimy taki challenge. Jeżeli nie zajmiemy co najmniej drugiego miejsca, to kończymy ten odcinek.
Hmm. To chłopie, musimy się starać, jak nie wiem. Bo ja chcę go chociaż nawet.
Ej, ale czemu ja zawsze nawet w realu stawiam za mocne wyzwania?
Ja chcę chociaż... Nie wiem. Chłopie, my to nagrywamy dopiero zaraz będzie pięć, yy, dziesięć minut. A ty już takie wyzwania dajesz. No to Hypera ma zero.
Bo wiesz czemu ja to robię? Bo lubię ostrą jazdę. Angelo!
No.
On...
No, może i lubisz ostrą jazdę, ale ta ostra jazda się skończy chyba źle. Wiesz? No, to się skończy źle. Mhm.
Ja uciekam.
Uciekaj, nie do krzaków, nie do krzaków.
Przepraszam, że ciebie zostawiłem na pastwę losu. Mm.
Ale nie, szczerze to dobrze, bo tak to nie by byliśmy od razu.
A teraz spanychu. A nie Edgarus. Edgarus Pospolity. Kur...
Ale chłopie, masz szczęście. Żebyś się go nie pokonał, to by się jeszcze wrócili. Wiesz o tym? Ale chłopie, mamy szczęście.
To chyba raczej jest fajny. Mm.
Ej, ej. Pan. Gdy chłopie dostaje pełny ostrzał od tego, który ma mniej power cube w sumie. No, chłop ma siedem! Chłop ma siedem! To jest ten! O, chłopie.
Czyli jednak nie kończymy odcinka.
Ej, mogę mu pokazać łapkę w dół, to nie?
Bardzo rzadki. Co to było tu?
Ej, to chyba źle, że wzięliśmy takie postacie.
Ale chyba Lilię raczej dobrze gram, co nie?
No.
Ej, ja muszę kogoś dobrego wziąć. Na kogo wybieram? Melody. Ej, to nie, ja zmienię konto na to moje najsłabsze, bo tam niby jestem najsłabszy, bo mam najmniej pucharów, a tak naprawdę jestem na tym koncie najlepszy.
Ratata.
Bo mam prawie każdego, no, no. Pa, patrz, ja mam hita na pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, a te, a Edgara na sześćset czterdzieści dziewięć.
Co to?
Ja niby na tym koncie jestem słaby. Ej, bo Filip mówi, że ja niby na tym koncie jestem słaby, a ja jestem dobry.
No.
Znaczy prawie każdy mówi, że ja na tym koncie jestem najsłabszy. O, ho, ho. No to się nam trafiło, ludzie. To nie, pewnie to, na pewno to nie są boty, na pewno.
Brr. Dobra, teraz po tej rundzie kończymy, bo nie mogę wstawiać dłuższych filmów niż, niż, niż piętnaście minut.
Ja ja mogę.
Jak to? To nie przeszedłeś weryfikacji konta?
Nie.
Bo... A możesz wstawiać miniatury?
Nie wiem. A ja tu kampię.
Więc teraz musi...
Oła.
Tu?
Dobra. Ej, ten typ nie skończył, ja i tak się mogę do niego przestać. Już trafiłem!
Dobra, teraz musimy na nich lecieć.
A wiesz, dlaczego ja mogę nagrywać dłuższe filmy?
Czemu?
Bo y, ja nie zrobiłem, że y, tego, poczekaj, to ja teraz muszę na YouTube'a.
No, no to wi widzowie kończymy. Zostawcie łapkę w górę, suba. Cześć.